Cześć, mam przed sobą czytnik Onyx Boox Leaf i w tym filmie przedstawię, jak można poprawić efektywność i wygodę obsługi plików P D F i D J W, czyli plików, w których skalowalna jest strona, a nie tekst, czyli czcionka. Otwórzmy sobie przykładowy książkę w pliku P D F. Jak widzimy, czcionka jest stosunkowo nieduża. Tutaj mamy wyznaczone boczne granice tego dokumentu, obszaru strony. Co możemy zrobić, żeby ta czcionka była większa, a tym samym czytanie bardziej komfortowe? Wybierzmy sobie format. No, tu mamy opcję przecinania. Zobaczmy, co to da. No i jest trochę jakby lepiej, ale nadal to pozostawia wiele do życzenia. Zniknęły te boczne odstępy między krawędzią dokumentu a, a krawędzią ekranu. Już możemy spróbować jeszcze dopasowania do szerokości z przycięciem marginesów. Tu rzeczywiście czcionka znacznie się poprawiła, ale nie widzimy części dokumentu, części strony. No tu teraz jest część. Wykonuję gest zmiany strony. I tu jest granica między poprzednim widokiem a obecnym. To co, między tym, to co nowego się pojawiło. Czyli tak. Tu mamy zaliczana jest i od tego momentu kontynuujemy lekturę. Tu już nowa strona i to kolejna część. Czyli zyskujemy yy, większą czcionkę, ale musimy się liczyć z tym, że strona nie będzie, w jednym widoku ekranu nie zmieści się cała strona. Będzie ona wyświetlana po prostu na raty. Co jeszcze możemy zrobić? Skorzystać z takiej funkcji jak przewijanie tekstu, paginacja i wybrać tutaj przycięcie ekranu. Powoduje to, że przewijanie ma charakter po prostu ciągły. Możemy wyświetlić w ten sposób fragment jednej i drugiej strony. W ten sposób czytanie jest bardziej płynne. Tu mamy słowo dotyczy.
No i od tego momentu zaraz poniżej to kontynuujemy czytanie. Stypendium na wyżywienie i kontynuujemy czytanie na ich wniosek. Na ich wniosek kontynuujemy czytanie. Czyli w ten sposób w miarę można poprawić tą y, czytelność strony, a możemy zrobić jeszcze jeden myk. Y, po prostu skorzystać z funkcji obracania tekstu. Okay. No i w ten sposób już uzyskaliśmy bardzo dużą czcionkę. A w zamian za to strona jest wyświetlana na raty, ale no już da się w ten sposób w miarę, nie męcząc wzroku, nie wytężając, w miarę wygodnie czytać ten plik. Tu powrócimy do... <clears throat> Możemy skorzystać także z funkcji automatycznego obracania, czyli tekst będzie się ustawiał w zależności od położenia czytnika. No. Tu otworzę stronę, która jest naprawdę bardzo trudna do odczytania. Co tutaj możemy sprawić, żeby tekst stał się trochę bardziej strawny? No, wejdźmy w ustawienia kontrastu. O, już jest lepiej, mamy przynajmniej białe tło, czarny tekst na białym tle, ale jest on ciągle za mały, żeby go odczytać. Tu możemy skorzystać z zoomu. Działa on no, w miarę płynnie, nie najgorzej. Yy, możemy tak przybliżyć fragment strony. O, możemy także skorzystać z któregoś trybu szybszego odświeżania. No, wtedy ekran jakby reaguje szybciej, nie ma tego efektu migotania, ale ceną za to jest większy ghosting.
Cóż jeszcze możemy zrobić z tym tekstem, żeby <clears throat> przeczytać go w miarę wygodny sposób? Możemy skorzystać z trybu kolumnowego. Wówczas strona jest dzielona na cztery części. Przy czym, przepraszam, to jest tryb komiksowy. Też strona jest dzielona na cztery części, a nawigacja odbywa się wierszami od prawej do lewej. No to mamy tryb artykułu, czyli właściwie tryb kolumnowy. Nawigacja odbywa się wzdłuż kolumn w ten sposób. No, spróbujmy. No, jest lepiej. Wytężając wzrok można coś przeczytać, dostrzec, ale nadal to nie jest to, czego byśmy oczekiwali. Ale yy, bardzo szybko yy, czytnik reaguje na dotyk. Strony zmieniają się, jest niezły kontrast. Co jeszcze możemy zrobić z tym tekstem? Yy, mamy tutaj jeszcze opcję więcej. I tu yy, <clears throat> mamy dużą liczbę yy, dostępnych opcji. Możemy yy, wybrać podział dla stron parzystych, nieparzystych. Możemy podzielić ekran na yy, dwie, cztery części, sześć, a nawet dziewięć. Nie zawsze te, możemy także korygować te granice podziałów. No nie zawsze to tak wypadnie zgodnie, zgodnie z oczekiwaniami. Tu ustawmy sobie ten układ kolumnowy. No i zobaczmy, co tutaj nam z tego wyjdzie. No tu już uzyskaliśmy wyraźną poprawę komfortu czytania w tej kolumnie. Ładnie się zmienia strona. Tu dręczy mnie kulka nawigacyjna. No, no ta środkowa część to już nie, nie została najlepiej przeskalowana.
Nie jest to idealne, ale, ale jednak w, no, przy odrobinie determinacji możemy coś uzyskać, e, jakąś poprawę komfortu czytania. E, cóż jeszcze e, mamy do dyspozycji? Możemy skorzystać także z tak zwanego trybu reflow. Po prostu on konwertuje plik P D F i przestawia się na tryb, w którym skalowalna jest czcionka. <clears throat> Wybieramy nawigacja, rozpływ. I mamy tutaj rozliczne ustawienia. Zobaczmy jak. No, powiedzmy, że zmieńmy jeszcze ten kontrast. Przejdźmy do szybkiego odświeżenia. No, po, na pozór wygląda to nieźle, ale pozostają duże puste miejsca. Czasami psuje się układ tekstu. I tak jak na ten plik to jeszcze wielkiego zamętu tutaj ten tryb reflow nie zrobił. Co możemy tutaj? Powiększyć czcionkę. Możemy zwiększyć rozstaw interlinii. O, tu mamy trochę bardziej ładny, czytelny, bardziej przejrzysty tekst. No ale za to zdarzają się takie puste strony, puste fragmenty. Ale i tak w porównaniu z tym, co tryb reflow jest w stanie zrobić z tekstem, to to, to tutaj wygląda całkiem przyzwoicie. Do pewne, no, pomijając te różne <laughs> miejsca, w których zdarza się, że ponad pół ekranu jest, wyświetla nam po prostu pusty ekran albo fragment pustego ekranu. No jak możemy się wymiksować z tego trybu reflow? Wrócić do normalnego układu, korzystając z przycisku reset. To by było na tyle, jeśli chodzi o działanie plików P D F i DjVu i wachlarz dostępnych narzędzi. Mamy tutaj, mimo stosunkowo niewielkiego ekranu siedem cali, Onyx Boox Leaf w niektórych przypadkach pozwala w znaczny sposób poprawić komfort lektury plików P D F i DjVu. To by było na tyle. Dziękuję, cześć.